Wokół ciebie następuje dyskretny ruch, który już zacząłeś odczuwać, nie wiedząc, jak to wyjaśnić. Nie przychodzi to jako ogłoszenie, ani jako piękna obietnica. Pojawia się jako lekki niepokój, który pojawia się, gdy coś ma wyjść nie na miejscu. Anioły mówią o kimś młodszym od ciebie, nie tylko ze względu na wiek, ale także ze względu na sposób, w jaki patrzą na życie z mniejszym ciężarem na ramionach. Ta osoba niesie w sobie energię, która niszczy stare struktury, nawyki, o których nawet nie zdawałeś sobie sprawy, że istnieją tylko po to, by zajmować miejsce. To nie jest ktoś, kto przybywa, narzucając zmiany, ale ktoś, kogo obecność bez wysiłku zmienia wszystko, jak ktoś, kto zmienia dom po prostu przechodząc przez pokoje. Na początku może ci się to wydawać dziwne, ponieważ coś nowego prawie zawsze cię przeraża, gdy dotyka wrażliwych części, ale pojawia się dziwne uczucie rozpoznania, jakby coś w tobie powiedziało cicho. To jest to. To podejście nie rodzi się ze zwykłego przypadku. Jest zbudowany na małych spotkaniach, prostych zwrotach, komfortowej ciszy. Różnica wieku, która może wydawać się przeszkodą, okazuje się mostem. Ta młodsza osoba przynosi pytania, których już się nie zadawało, ciekawostki przechowywane w jakiejś szufladzie dorosłego życia. I nie zdając sobie z tego sprawy, zaczynasz odpowiadać nie tylko jej, ale także sobie. Aniołowie pokazują, że ta wymiana wykracza poza zwykłe uczucie. Powoduje wewnętrzne przemieszczenia, delikatne rewizje, wybory, które zaczynają mieć większy sens. Nic nie przychodzi z przesadną pilnością, ale wszystko dzieje się z poczuciem nieuchronności, jak wtedy, gdy przypływ podnosi się bez pytania o pozwolenie, a ty po prostu akceptujesz zmoczenie nóg. Żyłeś wystarczająco długo, aby wiedzieć, że nie każda zmiana musi być głośna. Niektórzy przychodzą, niemal przepraszając, ale zostawiają głębokie ślady. Ta młodsza osoba nie przychodzi, żeby cię naprawić, bo tam nie ma nic zepsutego. Wydaje się, że pokazuje swoje kąty, gdy czas ze swoją rutyną i wymaganiami skończył w ukryciu. Anioły wskazują, że nadejdą chwile niespodziewanego śmiechu, rozmów, które przeciągną całą noc bez zmęczenia, ciszy, która nie będzie przeszkadzać. I w tych prostych przestrzeniach zaczynasz zauważać, że coś w tobie porusza się, nie cofając się, nie do wyidealizowanej przeszłości, ale do prawdziwszego miejsca, gdzie bez wysiłku czujesz się całością. Może pojawić się naturalny, niemal automatyczny opór.
Takie myśli nie są dla mnie lub ten etap mam już za sobą. Pojawiają się jako stary odruch. Aniołowie poruszają właśnie te kwestie, twierdząc, że nie jest to kwestia fazy ani wieku, ale wewnętrznego usposobienia. Ta młodsza osoba budzi w tobie odwagę, która nie krzyczy, tylko wstaje i działa. Drobne decyzje zmieniają ton, priorytety ulegają reorganizacji, pragnienia zyskują wyraźniejszy zarys. Zaczynasz zauważać, że pewne rzeczy, które wcześniej wydawały się niepodlegające negocjacjom, można teraz zmienić, nie z powodu presji, ale dlatego, że nie pasują już do tego, kim się stajesz. Podczas tego spotkania można się także czegoś nauczyć. Nie tej ciężkiej nauki, pełnej zasad, ale tej, która wynika z prawdziwego współistnienia. Uczysz, nie zdając sobie z tego sprawy, po prostu będąc tym, kim jesteś, ze swoją historią, swoimi bliznami, swoim sposobem przeżywania dobrych i złych dni. I uczysz się w ten sam sposób, obserwując, jak ta osoba stawia czoła problemom, nie dramatyzując ich, jak pozwala sobie na popełnianie błędów i próbuje ponownie z mniejszym poczuciem winy. Aniołowie wykazują zrównoważoną wymianę, w której nikt nie zajmuje wyższego miejsca. Różnica wieku staje się szczegółem, gdy ustanowiony zostanie szacunek i prawdziwe słuchanie. Czasami możesz zadać sobie pytanie, czy to będzie trwałe i czy ma sens inwestowanie energii w coś innego, niż sobie wyobrażałeś. Te wątpliwości nie są oznaką słabości, są oznaką świadomości. Aniołowie nie odrzucają tych pytań. Proszą cię tylko, abyś nie pozwolił im wszystkim kierować. Istnieje ciche zaproszenie, aby żyć tym, co się teraz pojawia, bez przewidywania zakończeń i tworzenia lęków, które jeszcze nie istnieją. Zmiana, którą ta osoba wnosi, nie zależy od gwarancji, zależy od obecności. W tym wszystkim zachodzi praktyczna transformacja. Zmiany w rutynie, harmonogramach, miejscach, do których chodzisz. Może nawet w sposobie, w jaki się ubierasz, rozmawiasz, planujesz swoje dni. Nic radykalnego naraz, ale zauważalne, gdy przyjrzysz się uważnie. Aniołowie pokazują, że te zmiany nie odbierają jej istoty, a jedynie usuwają nadużycia. To, co pozostaje, jest lżejsze, bardziej zgodne z tym, kim czujesz się w środku, nawet jeśli nie zawsze możesz to wyjaśnić innym. Ta młodsza osoba pełni także funkcję lustra. Kiedy z tym żyjesz, widzisz części siebie, które były uśpione i inne, które wymagają opieki. Nie ma w tym żadnego wyroku, jest tylko ciche objawienie.
Anioły wskazują, że to spotkanie przynosi rozwój emocjonalny, między innymi w sposobie, w jaki się zajmujesz, w jaki sposób wyrażasz ograniczenia i pragnienia. Zaczynasz mówić więcej, co myślisz, wybierać z mniejszym poczuciem winy, szanować siebie w sposób stanowczy i spokojniejszy. W niektóre dni możesz obawiać się utraty kontroli i zaangażowania się bardziej niż planowałeś. Ten strach nie ma nas powstrzymać, ale pokazuje, że coś się liczy. Aniołowie wskazują, że prawdziwa zmiana prawie zawsze wiąże się z początkowym dyskomfortem, na przykład wtedy, gdy ciało dostosowuje się do nowego rytmu. I nie musisz uciekać ani się ukrywać. Po prostu nie spiesz się i obserwuj, jak wszystko do siebie pasuje. Bez wymuszania. Wartość edukacyjna tego spotkania polega na żywym doświadczeniu, że wzrost nie ma daty ważności. Uczysz się, że dojrzałość nie oznacza sztywności, a młodość nie oznacza nieodpowiedzialności. Aniołowie podkreślają, że ta relacja, jakakolwiek by nie była, uczy o wymianie, szacunku, słuchaniu i adaptacji. Uczy, że różni ludzie mogą iść razem, gdy jest prawda i troska, nawet jeśli świat wokół nich jest dziwny. Zaczynasz zauważać małe znaki potwierdzające, że coś się zmieniło. Myśl, która nigdy nie wraca, inna reakcja na dawne sytuacje. Nieoczekiwany spokój podczas wyobrażania sobie przyszłości bez tylu pewników. Anioły pokazują, że ta młodsza osoba działa jak katalizator, przyspieszając wewnętrzne procesy, które były już gotowe do wystąpienia. Nic nie jest wyrwane na siłę. Wszystko znajduje swoje miejsce we właściwym czasie. Teraz zaproszenie jest proste i bezpośrednie. Obserwuj, kto się zbliża, nie zamykając drzwi, zanim tego nie poczujesz. Pozwól sobie doświadczyć tej zmiany z uwagą i szczerością. Jeśli coś w tobie wibruje inaczej, zaufaj temu spostrzeżeniu. Powiedz tak temu, co ma sens dzisiaj, nawet jeśli wczoraj tak nie było. Zwróć uwagę na szczegóły, bo tam zazwyczaj działają anioły.